Siemanko, witam was wszystkich w najnowszym odcinku z gry Black Mesa. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku pokonaliśmy wielką ośmiornicę po długiej i epickiej walce. No. No i to tyle. Ale walka była epicka. Dobra, możemy iść dalej. Tak po prostu. Uuu. Ale ciekawe miejsca. No. No, od razu. No i uleczyć się można, i pancerz naładować. Malnie. No, a, a i tak do końca nie naładowałem. Ale jakoś tak mi się ziarnuje ten ekran, czyli chyba tu chodzi o to, że w tym miejscu jest jakieś takie promieniowanie, czy coś tak, takiego, ale nie aż tak mocne, żeby mnie za, mi zadawało obrażenie, no bo zauważyłem, że w miejscach z tym jest taki ziarnisty ekran. Nie wiem, czy to widzicie. Tu gdzie ja mam iść? <laughs> No, no ale tak jest po prostu. No, wejdź na to. No. No wejdź na to. Hmm. Wiem, co muszę zrobić. Chociaż chwila. A, już myślałem, że będzie się tam wybuchować coś takiego. Dobra. Sku... O! Prawie się udało. Na bombę! Szybko!
Radiation levels detected.
Szybko! Nie! Gdzie mnie tu... Nie! Szybko! Płyń! Płyń! Nie! Nie! Już prawie jestem! Prawie jestem! Nie!
Seek medical
No nie. Czyli chyba jednak nie o to chodzi. Bo nawet gdyby mi się udało... Zaraz, chwileczkę, przecież to jest rura. Dobra, nieważne. No dobra, ale tam zejdę na dół najpierw, żeby ten się uleczyć. Ten. To cały czas była rura. No, to by wszystko tłumaczyło.
Ja to ogólnie nazwałem tak osobiście, tak prześmiewczo, tak zwanym syndromem youtubera, że coś, co bym na pewno od razu zauważył albo od razu zczaił, tak normalnie, gdybym grał w tą grę, yy, to że właśnie tego typu rzeczy nie jestem w stanie od razu zczaić albo zauważyć, gdy nagrywam to na YouTube. Ja to nazwałem tak roboczo z syndromem youtubera i, u, i ja też to u wielu youtuberów zauważyłem, że coś, co je, mi się przynajmniej wydaje oczywiste, to oni nie byli w stanie tego znaleźć przez pewien czas. Więc ja to tak nazwałem tak zwanym właśnie syndromem youtubera. Okay. Uuu. Oj, oj, oj. O, to ja chyba... O, ja se grę zapiszę. O! O ty! Oż ty dziadzie! Hop! Hop! Dobra, udało się za pierwszym razem. I wczytywanie. Halo, co tak długo to wczytywanie trwa? Halo? O, jest. Jakoś strasznie długo to trwało, nawet nieważne. O! Coś się stało? Jak ja się zlękłem. Ło. O, co to jest? To jest mina! Taka przy... mina przyczepajka do ściany, czy coś takiego. Mina przyczepajka. Zasilanie. O. Czy da się tu może wskoczyć? Nie, nie da się, dobra. Dobra, no to jedziemy dalej. O mur! No to ja może shotguna wezmę. No to jest! A ja... Ja nie wiem, czy ja mam to zabić, czy co ja mam w tym momencie zrobić?
Ja w tym momencie... Ja w tym momencie nie wiem, co ja mam zrobić tak naprawdę. To mu nic nie robi. Nic mu się nie dzieje. Ziu! Uciekam! Nie złapiesz mnie! Dobra. Uciekłem mu. Dobra. E, co? Jest tu coś? Żeby kolejna epicka walka z bossem? Co kolejny odcinek to kolejna walka z bossem normalnie. Dobra, z tego co widzę, to tutaj totalnie nic nie ma. Dobra. Aha. Ło! Nie ma mnie. Dobra. Do tego, który jest jak najdalej. Gdzie ja mogę iść? Tam mogę iść, ale też tu. Dobra, zapiszę se. I najpierw pójdę tam za niego. Tam skąd on tu przyszedł. Naprzód! A nie, tu nie da się iść! No tutaj! Szybko! E, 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 tutaj! O! Dobra. O! E, da się tu coś przełączyć? Nie, nie da się. Co to jest? Dobra, uciekam! Dobra. Udało się. Dobra, pancerz naładuję na pewno. I się uleczę. Dobra. Czekaj. Jak, nie, czemu nie mogę tego włączyć? Dobra, pewnie muszę coś tu przełączyć gdzieś tutaj po drodze. No co to jest? O! Ty dziadzie! Jo.
A no nie. Wow. Kolejny odcinek, kolejna epicka walka z bossem. Boss. No. I wielkie boom. Nie. Ja już myślałem, że ten potwór tutaj przyszedł. O! Ty dziadzie! Gdzie uciekasz? Czy ja mam do czegokolwiek dużo amunicji? No do pistoletu mam. I do karabinu, ale do karabinu zostawię na tych żołnierzy. No to z pistoletem będę chodził. Choć on ma strasznie małe obrażenia. On, pistolet ma chyba nawet mniejsze obrażenia niż yy, łom. Hmm. Uuu. To, to tam jest? O, nie! No, może najpierw tu.
Oh, Jesus.
Cześć!
You don't know how close you were to getting one between the eyes. Listen, mister, if you can get the power on, that train down there will take us to the surface. I would try myself, but it's a long way down to the generator room, and there's
Dobra.
things in the way.
Damy radę.
Don't want to jump the gun or nothing, but looks like you can handle this one yourself.
Idę. Dobra, idę. Czy amunicja do rewolwera? A, jednak nie. Jednak to tylko... To jest on. A, czyli widocznie tutaj na dole jest to do tego generatora. Ta droga. Au! Ugryzł mnie. Giń! No. Ile ich tu jest? No. No i się jeszcze prąd wyłączył i to tak totalnie. No nie wierzę. No kolejny, no. Gincie od mej potęgi.
No.
No. O! U! Co tu się stało? Dobra, idziemy. Wow. O, znowu wczytywanie. Normalnie. O, jest. O! O! Jak się przestraszy. Dobra. Dobra. Ty, gdzie? No giń! Ach. Zmieniam na karabin. Bo już do strzelby, bo już do shotguna mi się kończy ten amunicja. Karabin. Hmm. Nie będę stał z tyłu. Dziady jedne. To wyście zaatakowali mnie i ogólnie nas. Zabiliście niewinnych naukowców. Teraz zginiecie, o nie, najgorzej. <laughs> Muszę przeładować. Dobra. O, wiem, wiem, wiem co zrobić. No. Od razu lepiej. Mogłem, ogólnie mogłem tak od razu, wiem. Ale jakoś o tym nie pomyślałem. No cóż, życie. O, życie. No, jeszcze by mi się bateria przydała. Hmm. Ło. Dobra.
Ziu. O, nie! Dobra. Nie! Ja, ja chcę wrócić! No nie. O, no i znowu się zlękłem. Nie! Dobra. Idę stąd. Halo, wi- winda? No tak, oczywiście, bo nic w tym kompleksie nie działa. Ech, to jest dramat. Dobra, już wiem, co muszę zrobić. Jednak nie wiem. Ech, to jest dramat. Chcę to włączyć! Czemu nie mogę tego włączyć? Muszę do tego unitu dwa pójść. To wszystko tłumaczy. Ale jak ja mam tam pójść? Chyba że tu gdzieś na dół. No. Strzelam mu po głowie. Ech. Uff. No gdzie ja mam tu iść niby? Ja nie wiem, co ja tu robię. Aaaa. Ja się już pogubiłem. Ja nie wiem, co się dzieje wokół mnie. Czekaj, to jest amunicja, tak. Jakim cudem ja nie podniosłem, to ja nie wiem, ale nie wiem. No gdzie ja mam iść? Help. Nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje, ani co ja mam tu robić. To jest dramat. Czemu nie mogę tego po prostu przełączyć? Ech.
Ja w tym momencie totalnie nie mam pojęcia, co ja mam zrobić. To kiedyś nie, nie miałem pojęcia, co mam zrobić tak po prostu, teraz totalnie nie mam pojęcia. No ja się może cofnę przy tej gry. Tak, tutaj. No i po prostu nie, nie będę szedł tędy. Tam jest ktoś. Co? Skąd on się tu wziął? Dobra, to są te schody, to ja tu nie idę. Idę w przeciwnym kierunku. Hmm. No, skąd on się tu wziął? No skąd on się tu wziął? Przecież go tu nie było. I no i teraz, ej, teraz serio. Przecież go tu nie było. No. Dramat. To jest po prostu dramat. No. Ach. Skąd się wziął? Hmm. Ale nic mi to nie daje. O! A no. Tak. O tak, bateria. Idealnie. Jeszcze leczenie.
No. Czyli jednak i tak mimo wszystko muszę zejść tam po schodach. A może chociaż tą windą będę mógł pojechać? No oczywiście, że nie. Tylko że ja totalnie nie, nie wiem, co ja mam tam na dole właściwie zrobić. Ziu. Kok. Gdzie oni biegają normalnie? Na tym piętrze jest tylko przejście w tą stronę. Więc nad za tym przejściem jest ta winda. Chociaż w sumie tutaj na dole nie byłem. O, uff, ale tu nic nie ma i tak.
Five percent. Power ninety percent.
Hmm. Nie. Dobra. Tam niżej na dole? Co ja mam właśnie? Ja totalnie nie wiem, co ja tu mam robić. Po prostu się tu zgubiłem. Tu nie, z tej strony nie ma nic. Z tej strony są drzwi, których nie da się otworzyć. Nie mam pojęcia po prostu, nie mam pojęcia. Może jakiś kanał wentylacyjny, tego się nie da otworzyć, już widzę. Cokolwiek. Hmm. Może jakiś kanał wentylacyjny po prostu jest tu gdzieś i go nie widzę. Hmm. A po co właściwie jest to piętro? Skoro na tym piętrze, na tamtych piętrach nic nie byłem w stanie zrobić, no to tutaj akurat już... Już myślałem, że to coś drogi. Ja tutaj już totalnie nie wiem, co ja mam tu robić właściwie. Miałem zniszczyć tą skrzynię i to teraz chodzi lepiej. Ale co mi to dało? Ale co mi to dało? Teraz tam ta maszyna pracuje.
Może teraz będę mógł zrobić cokolwiek? Tak! Uuu. O, o. Ten, ten, wiem, no i teraz do tej windy. Dobra. I cyk. No i od razu wszystko jest, jest wiadome! Co za ludzie normalnie bez zaproszenia przyszli. A czekaj. Z rewolwer. Jak poleciał! Ty, jak ten rewolwer jest dobry! Takie ładne headshoty można nim robić. O nie, ja już przygotuję sobie shotguna, bo ja wiem, że tu ktoś będzie na górze. Jo. Jak ja ich rozwalam normalnie. Dobra. Jo, bez zaskoczenia! Bum! No. Teraz muszę wrócić do tamtego ochroniarza i ogólnie tam. Tylko którędy właściwie? No wiem, chyba muszę tutaj dołem iść, chociaż nie wiem. Ale tak dla pewności sprawdzę. Nie, jednak tu nic nie ma po prostu. Tu jest po prostu jedna apteczka. Dobra. Dobra, wracamy. No. Będzie wczytywanie? Jest wczytywanie. No. U, w ogóle z tego co widzę, to będzie trochę, to będzie trochę dłuższy odcinek, ale już za chwilę się skończy. Jak dojdę do tamtego miejsca, gdzie był ten ochroniarz. W ogóle ten strzelał w plecy swojego. No.
Choć wręcz jestem pewien, że ten ochroniarz już nie żyje. To jest raczej oczywiste. A, to jest drabina, no przecież. O.
Uh, I'm never gonna make it.
O, żyje! On żyje!
You better go on without me. I'll just slow you down.
Jest podejrzane, że ten tutaj podszedł. No dobra, jest się dobrze. O. Dobra, no to myślę, że w tym miejscu możemy skończyć tą... Skończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawiajcie sub z dzwoneczkami, łapki w górę, miłe komentarze. No, a my się możemy pożegnać. Pa, pa!